Lekcja numer jeden. Proszę wsłuchać się w tę rozmowę.
Excuse me, miss, do you understand Polish?
No, sir, I don't understand Polish.
I understand English a little.
Are you Polish?
Yes, miss.
Za kilka minut nie tylko zrozumiesz sens tej rozmowy, ale też sam będziesz mógł wziąć w niej udział. Wyobraźmy sobie Polaka, który przyjechał do Stanów. Chciałby on zacząć rozmowę ze stojącą obok Amerykanką. Na początku mówi przepraszam.
Excuse me.
Amerykański lektor powtórzy to zdanie w częściach, zaczynając od końca. Proszę powtarzać w ślad za nim, dokładnie naśladując jego wymowę. I koniecznie proszę mówić na głos.
Me. Me. Use. Use. Excuse. Excuse. Ex. Ex. Excuse. Excuse. Excuse me. Excuse me.
Jak powiedzieć po angielsku przepraszam?
Excuse me. Excuse me.
Teraz on chce zapytać, czy Amerykanka rozumie po polsku. Zaczynamy od słów po polsku. Proszę słuchać i powtarzać.
Polish. Polish. Lish. Lish. Po. Po. Polish.
Proszę powiedzieć jeszcze raz po polsku.
Polish.
Proszę słuchać i powtarzać, starając się naśladować wymowę lektora.
Polish. Polish.
Proszę powiedzieć przepraszam.
Excuse me.
Proszę powtarzać w ślad za lektorem, starając się naśladować jego wymowę.
Excuse me. Excuse me.
Proszę powiedzieć jeszcze raz po polsku.
Polish.
Teraz on chce zapytać, czy ona rozumie. Oto jak powiedzieć rozumie pani? Proszę słuchać.
Understand.
Proszę powtarzać w ślad za lektorem krok w krok.
Stand. Stand.
Der. Der. Understand. Un. Under. Understand. Understand.
Proszę powiedzieć jeszcze raz, rozumie pani.
Understand. Understand.
Oto jak powiedzieć rozumie pan, pani. Proszę słuchać i powtarzać.
You understand. You. You. You understand. You understand.
Proszę powiedzieć, rozumie pani.
You understand.
Czy pamiętasz, jak powiedzieć po polsku?
Polish.
Proszę powiedzieć jeszcze raz, rozumie pani.
You understand.
A teraz proszę powiedzieć, pan, pani rozumie po polsku.
You understand Polish. You understand Polish.
A to słowo jest często używane po to, żeby zadać pytanie po angielsku. Proszę słuchać i powtarzać.
D. D. D.
W języku angielskim zdanie twierdzące często można zamienić w pytanie, stawiając to słowo na początku zdania. Proszę powiedzieć jeszcze raz, rozumie pani.
You understand.
Proszę spróbować zapytać, czy rozumie pan, pani?
Do you understand? Do you understand?
Proszę powiedzieć, przepraszam.
Excuse me. Excuse me.
Proszę zapytać, czy ja rozumiem?
Do you understand?
Proszę mnie zapytać, czy ja rozumiem po polsku.
Do you understand Polish? Do you understand Polish?
Pani odpowiada nie. Proszę słuchać i powtarzać.
No. No. No.
A teraz pani odpowiada w sposób bardziej uprzejmy. Nie, proszę pana. Proszę słuchać i powtarzać.
No, sir. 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 No, sir.
Jest to uprzejma forma zwracania się do nieznanego mężczyzny. Proszę powiedzieć jeszcze raz sir. Proszę zwrócić uwagę na dźwięk R na końcu słowa sir.
Sir. Sir.
Proszę powiedzieć w sposób uprzejmy do mężczyzny nie.
No, sir.
Jak powiesz przepraszam, sir?
Excuse me, sir. Excuse me, sir.
W jaki sposób zapytasz kogokolwiek, czy on rozumie?
Do you understand? Do you understand?
Rozumiesz po polsku?
Do you understand Polish? Do you understand Polish?
Mężczyzna odpowiada ja rozumiem. Na początku słowo ja. Proszę słuchać i powtarzać.
I. I. I.
A teraz słowo rozumiem.
Understand. Understand. I understand.
Zauważyłeś, że w języku angielskim to samo słowo oznacza rozumiem i rozumie pan, pani? Teraz proszę powiedzieć rozumiem.
I understand. I understand. I understand.
Zauważyłeś, że te dwa słowa są wymawiane jakby jednym słowem? Proszę spróbować powiedzieć rozumiem po polsku.
I understand Polish. I understand Polish.
Teraz proszę powiedzieć pan, pani rozumie.
You understand.
Proszę powiedzieć jeszcze raz, rozumiem.
I understand.
Pamiętasz, w jaki sposób zadać pytanie po angielsku? Proszę zapytać, czy rozumie pan pani?
Do you understand?
Proszę zapytać panią, czy rozumie pani po polsku?
Do you understand Polish?
Proszę słuchać i powtarzać, żeby wypracować poprawną wymowę.
Do you understand Polish? Polish. Do you understand Polish?
Pani uprzejmie odpowiada, nie proszę pana.
No, sir. No, sir.
Jak powiedzieć rozumiem?
I understand.
Teraz ona chce powiedzieć nie rozumiem. Proszę słuchać i powtarzać.
I don't understand. Don't. Don't. Don't understand. Don't understand. I don't. I don't. I don't understand.
To zdanie staje się przeczące dzięki słowu.
Don't.
Proszę zwrócić uwagę na wymowę. Zauważ, że dźwięk na końcu słowa prawie zanika. Proszę słuchać i powtarzać.
Don't. Don't. I don't understand.
Proszę powiedzieć jeszcze raz nie rozumiem.
I don't understand. Don't.
W języku angielskim jest sporo dźwięków, które podobnie jak dźwięk przy szybkim mówieniu znikają. Jednak powinieneś zauważać je, ponieważ one często zmieniają sens całego zdania. Proszę powiedzieć jeszcze raz nie rozumiem.
I don't understand.
Proszę powiedzieć po polsku.
Polish. Polish.
Pamiętasz angielski dźwięk? Proszę powiedzieć nie rozumiem po polsku.
I don't understand Polish.
Proszę zapytać, rozumie pan, pani?
Do you understand? Do. Do you understand?
Proszę mnie zapytać, czy rozumiem po polsku.
Do you understand Polish? Do you understand Polish?
Proszę spróbować odpowiedzieć, nie, nie rozumiem.
No, I don't understand. No, I don't understand.
Proszę zauważyć, że w języku angielskim nie są pomijane przyimki ja, wy, pan, pani, nawet w krótkich wypowiedziach. Teraz proszę odpowiedzieć, rozumiem.
I understand. I.
Oto jak po angielsku brzmi określenie język angielski. Proszę słuchać i powtarzać.
English. Lish. Lish. Eng. Eng. English. English.
Proszę powiedzieć po angielsku.
English.
W tym słowie jest dźwięk,
Ing.
jeden z dźwięków, których nie ma w języku polskim. Proszę słuchać i powtarzać, żeby wypracować poprawną wymowę.
Ing. Ing. English. English.
Proszę powiedzieć rozumiem.
I understand.
Proszę powiedzieć rozumiem po angielsku.
I understand English. I understand English.
A teraz proszę powiedzieć, że nie rozumiesz po angielsku.
I don't understand English. I don't understand English.
Proszę powiedzieć, pan, pani rozumie po angielsku.
You understand English. You understand English.
Proszę zapytać, czy rozumiem po angielsku.
Do you understand English? Do you understand English?
Oto jak powiedzieć trochę. Na razie proszę tylko słuchać.
A little.
Proszę słuchać i powtarzać.
A little. O. O. L. L. Lit. Little. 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 A. A little. A little.
Zwróciłeś uwagę na dźwięk w środku tego słowa? Powtórz jeszcze raz. Trochę.
Little. A little.
Zwróć uwagę również na dźwięk, który pojawia się na początku.
A.
Powiedz proszę trochę.
A little. A. A little.
Chcesz powiedzieć trochę rozumiem. Proszę słuchać i powtarzać.
I understand a little. I understand a little.
Zwróć uwagę na kolejność słów. Dosłownie mówisz ja rozumiem trochę. Powiedz proszę, że trochę rozumiesz.
I understand a little. I understand a little.
Proszę zapytać, czy rozumiem po angielsku.
Do you understand English? Do you understand English?
Teraz proszę powiedzieć rozumiem po angielsku.
I understand English. I understand English.
Powiedz proszę jeszcze raz trochę.
A little.
Proszę słuchać i powtarzać. Trochę rozumiem po angielsku.
I understand English a little. I understand English a little.
I understand English a little.
Proszę mi powiedzieć, że trochę rozumiesz po angielsku.
I understand English a little. I understand English a little.
Pani chciałaby go zapytać, czy jest Polakiem. Pamiętasz, jak powiedzieć rozumiem po polsku?
I understand Polish. Polish.
Słowa Polak i polski w języku angielskim są identyczne. Proszę powiedzieć Polak.
Polish. Polish.
A oto jak powiedzieć pan jest Polakiem. Proszę słuchać i powtarzać.
You are Polish. R. R. U. You are. You are. You are.
Słowo w środku tego zdania odpowiada słowu jest, które czasami w polskim języku jest pomijane, ale w języku angielskim to słowo zawsze jest używane.
R.
Zatem dosłownie powiedziałeś pan jest Polakiem. Proszę powtórzyć to jeszcze raz.
You are Polish. You are Polish.
Proszę zamienić ze sobą pierwsze dwa słowa i teraz możesz zapytać, czy jesteś Polakiem? Proszę spróbować.
Are you Polish? Are you? Are you Polish?
Czy pamiętasz, jak powiedzieć przepraszam?
Excuse me.
Proszę zapytać, pan pani rozumie, ty rozumiesz po angielsku?
Do you understand English? Do you understand English?
Proszę zapytać, czy pan pani jest, czy jesteś Polakiem?
Are you Polish? Are you? Are you Polish?
Oto jak odpowiesz tak. Proszę słuchać i powtarzać.
Yes. Yes.
Yes.
Proszę jeszcze raz powiedzieć tak.
Yes.
Zwracając się w Stanach do nieznanych młodych kobiet, mówimy do niej:
Miz.
proszę słuchać i powtarzać.
Miz. Miz. Miz.
Proszę powiedzieć tak, miss.
Yes, miss. Yes, miss.
Proszę zapytać, czy pan, pani jest, czy jesteś Polakiem?
Are you Polish? Are you Polish?
Proszę odpowiedzieć tak, miss.
Yes, miss. Yes, miss.
Proszę zapytać, czy rozumie po angielsku.
Do you understand English? Do you understand English?
Teraz proszę powiedzieć tak, rozumiem po angielsku.
Yes, I understand English. Yes, I understand English.
A teraz proszę wsłuchaj się w tę samą rozmowę, którą usłyszałeś na początku lekcji, zaledwie kilka minut temu.
Excuse me, miss. Do you understand Polish?
No, sir, I don't understand Polish.
I understand English a little.
Are you Polish?
Yes, miss.
Proszę posłuchać jeszcze raz.
Excuse me, miss. Do you understand Polish?
No, sir, I don't understand Polish.
I understand English a little.
Are you Polish?
Yes, miss.
Teraz proszę sobie wyobrazić, że obok siedzi młoda Amerykanka. Chcesz rozpocząć z nią rozmowę. Od czego zaczniesz?
Excuse me. Excuse me, miss.
Ona nie odpowiada. Spróbuj zapytać, czy rozumie.
Do you understand? Do you understand?
Zapytaj proszę, czy rozumie po angielsku.
Do you understand English? Do you understand English?
Znów nie ma odpowiedzi. Zapytaj proszę, czy rozumie po polsku.
Do you understand Polish? Do you understand Polish?
No. No, sir.
Jak ona ma powiedzieć, że nie rozumie po polsku?
I don't understand Polish. I don't understand Polish.
W jaki sposób ona zapyta, czy rozumiesz po angielsku?
Do you understand English? Do you understand English, sir?
Proszę jej odpowiedzieć, że trochę rozumiesz.
I understand a little. I understand a little.
W jaki sposób ona zapyta, czy jesteś Polakiem?
Are you Polish? Are you Polish?
Proszę odpowiedzieć, tak, miss.
Yes, miss. Yes, miss.
Teraz ona zada ci pytanie. Spróbuj odpowiedzieć.
Do you understand Polish, sir? Do you understand Polish, sir?
Yes, I understand Polish. Yes, miss, I understand Polish.
Ona zada ci jeszcze jedno pytanie. Odpowiedz za pomocą słowa trochę.
Do you understand English? Do you understand English?
A little. I understand English a little.
I to rzeczywiście prawda. Teraz już trochę rozumiesz po angielsku. Nie martw się z powodu błędów. Wszystko, czego nauczyłeś się dziś, zostanie powtórzone na następnych lekcjach. Jeśli opanowałeś materiał w około osiemdziesięciu procentach, możesz przejść do następnej lekcji. Jeśli nie, znajdź proszę trzydzieści minut na powtórzenie tej lekcji. Na tym kończymy lekcję numer jeden.